Halo, witam was już w trzecim odcinku z gry World War Z. Ze mną jest standardowa ekipa, czyli Tesamir, Tokar i Szedi.
Yo.
Halo.
Hello.
Elu. Ostatnia misja z aktu pierwszego. No, jest gnój. A my sobie pociągiem przyjechaliśmy. Vacation w mieście.
Silence suits you best. Have fun with your trains.
Baw się dobrze pociągami, świrusie. Ty, tu wszędzie zombie napierdalają, a ty chłop se pociągiem za ten...
Tak.
Zadupia.
Leży coś?
Do pociągu mu chyba nie wskoczył.
Nie ma nic.
Myk. Jest torba, a nie ma nic w torbie. Dobra.
No to let's go.
Może ciuchy, bo już trochę jebie, tyle dni biegamy.
O, są zombie, są zombie. Wstają. Podpaliłem. Nie, pistolecik na spoko. Ktoś mi bił w plecy, halo.
Któryś drze mordę. Friendly fire! <laughs>
Powinny być statystyki Friendly Fire pokazane.
No, to Mati by chyba wygrał.
We need an alternate route.
Bo cały czas Szediemu w plecy bije.
No będę na
Ja sobie strzelam, a ten podbiegaj z maczetą mi macha przed ryjem. To pierdolę, nie będę stopował. Będę podchodzić.
Piedrole, piedrole, nie gram z wami.
Dobra, na szybko, na szybko.
Ten kurwol jeden.
Co na szybko? Co na szybko? Co ty? Jakie na szybko?
Speedrun, speedrun.
Wow.
O!
O właśnie.
Ło! I masz speedruna, gościu.
Nowhere. It's a cargo terminal.
Bum.
Look for a way through.
Ła! To było.
Nie wiem, co się stało.
O, ja chcę sportowego.
A ja sobie wezmę to, co ty masz, co to? Dawaj to.
Użycie.
Używaj, używaj, no.
Hasło wpisałem, a tu co do wyważenia.
Nie mamy ładunku pewnie, bo się nie rozejrzeli.
Nie mamy, nie mamy ładunku. Ne, ne, ne.
To trzeba na początku się rozglądać. A my zawsze to od prawej mijamy i zejdziemy.
No trzeba, to się przydaje.
O, granaty wezmę se.
No vigilantes.
Ja w jakimś pociągu biegam.
Co?
Przeszukaj ten pociąg.
A, tutaj.
Nothing like tight spaces for fighting Zeke.
Ty ktoś... <gasps> Gruby!
O, wal go!
Gruby! Wal go!
Ty, spadłem gdzieś. Mogę tam wejść z powrotem do was? Nie mogę już.
Nie. Lecą, granata rzucam. Ale. Wybuchy.
Ale gnój.
Ale gnój. Mati, idę ci pomóc!
A ty tutaj nie ma z czym.
Ty wstała. Jak to nie masz czym? Siema.
Ma z czym chcesz mi pomóc.
No, w sumie sobie poradziłeś elegant. Co to?
O chuj!
No. Nie masz czym, nie?
Nie ma.
<laughs>
Jakbym nie zszedł, to byś zdechł.
Nie, ja bym mu się odwinął.
Pamiętajcie, że tu trzeba będzie na dwa baty się bić.
Chodź gruby, rozejrzyjmy się. O, granaty.
No.
Good. Good, everybody out.
Ja to bym
Now!
Tylko granaty?
przyjął, ale tu już nie ma.
Były.
Nic więcej nie ma. Jest strzelba bojowa.
Kask.
I nic więcej. Nie, nie chcę strzelby chyba.
Ja to zaczynam tu klasą ze strzelbą.
A znowu jest hunter gdzieś. Jest, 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 jest! Dobra, zabiłem. Gnoja. Chodźmy na górę już, co?
No to można.
Się rozglądam za tymi uważającymi.
<clears throat> Co to? Coś się pierdolnęło.
Dotrzemy, to pewnie coś jebnie.
Wy szybciej ode mnie biegacie, to nie fair.
No na sprincie.
No ja też na sprincie, ale mój gruby nie chce sprintować.
Zadałeś się.
Było trzeba tyle chylać.
Ulałem się, no.
Nie ma?
Nic tu nie ma. Bazułka! Uuu, dawaj to.
O, gruby.
A jednak.
A to ma tylko jedno ammo.
Ale wiesz, co tu się będzie działo później.
A no w sumie ta.
Będzie wojna.
Gruby! Nie żyje.
Nie dobiegł.
<laughs> Się złożył.
Plecy!
Ała, kurwa.
Kto strzela?
Co tu się stało? Nie wiem, ktoś strzelił, Mati.
To.
Mati salutuje, ty!
Tak, creeper mnie bije.
Mogłem.
Był kałaszek tam, Mati?
Nie. Ale strzelba i rewolwer.
Dlaczego? Był kałaszek. Ja już ammo nie mam. Mam tylko do pistoletu. Dobra, wszyscy.
Albo na dole będzie.
Tu rewolwer jest.
Biegniemy.
Nie, ja mam.
Ja to nie mam życia.
Śmierdziel, śmierdziel, śmierdziel. Leży.
Chodźcie tutaj do Matiego.
Tak, w sumie to jest ammo.
A, amo.
Może akurat jakaś...
Kałach leży.
O, kałaszek to ja sobie wezmę z chęcią.
O kurwa, spadłem.
Myk.
Tak, dobra.
I ammunition. Granaty.
Nie wiem, wy się tam zbieracie, a ja się napierdalam.
No to dobrze, no.
Coś się nie napierdalaj.
Ktoś musi coverować w tym teamku, nie? Hunter.
Lecą.
Leży. Co oni tak oni z góry spadają?
Z góry spadają.
Faktycznie. Myk, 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 z biodra. Na łeb mi skoczył!
Cofajcie
Policjant.
Pan policjant.
Ja idę ten, wycofać pociąg.
Użył się.
Leciał pomga.
Biegnie na mnie! Uuu!
Trafił. Hello.
Ty jakąś coś dostałem.
Jakąś coś?
Ta, siatkę elektryczną. Gdzie dać?
Nie wiem. Ej, lecą skurwibąki!
Ej, tutaj? Patrz.
Lecą skurwibąki!
Tutaj dać? Siatkę?
Chodźcie na górę.
Oj, za wcześnie trochę.
O, śmierdziel.
Pozycji broń.
Uważaj! BUM! Ło! Come on, kawrons! Do mnie tu wchodzą! O nie! Tak proszę nie robić.
Jeden tu skacze jak dziki, ty.
A, pomocy!
Jak koń.
Pomocy! Maczetą chlastam. Proszę się odsunąć ode mnie. Lecę pamo.
Lecę po mamo.
Tu gdzieś granaty jeszcze, a nie, już wszystko wzięte.
No. I znowu. Strzelam i ktoś się wpierdala pod celownik.
Teddy. Znowu biegną, znowu biegną.
O chuj, patrzcie, jaka to chmara jest!
Mara zombie!
Zaraz będą też plecy, uważajcie.
No, jeszcze chwila.
Ja wybuchowe sobie stawiam, mam was w piździe.
Daj mi też, daj mi też.
No, musisz sobie tu podejść.
Dobra, mam. Wybuchowe są sztos.
Ale pomógłbyś Szedi.
Wpinam się.
Szedi ma w dupie.
Próbuję.
Dobra, leżę na glebie.
No ty, jak mnie kąsa ten.
Dawaj, dawaj.
Śmierdziel.
Gotta get out of here. Hold on! Train's almost there!
Dawaj to amo.
Dobra, luźno, daliśmy radę.
No i zajebał mi!
To.
Amo.
To postawiłem to pobieg i mi zajebał moje.
Szedi? Bo to jest kradziej.
Wybuchowe.
Tylko kradnie.
Zaraz dostaję kulkę w łeb.
Dobra, ja tu je powstrzymam.
Wcześniej tak samo było, przecież ja mówię, jak będzie apteczka, to zostawcie. Szedi podbiegł, zabrał?
Ale dałem ci.
Zabrał i mnie uleczy.
I cię wyleczyłem.
Znowu biegnie ta chmara. Ja już ammo nie mam.
Policjant w froncie stoi.
Plecy uwaga, bo wszedł.
Nie wiem.
Ja gram więcej tą klasą i kradniecie amunicję.
<laughs>
Mati coveru, biorę ammo. No szybko wskakuj, gruby.
Policjant biegnie.
O! Śmierdziel!
O matko, o matko, jak biją!
Bić ich, kurwa.
Ła, umieram.
Policjant! Pan policjant!
O kurwa, w las tu! Dobra, wypierdolił się.
Naduście przycisk! Przycisk naduście, trzeba uciekać.
Ej, pomocy, pomocy, leżę.
Uciekać trzeba stąd. Szybko.
Noszę go. Użycie, używam.
Jak coś, to też mam perka, że szybciej podnoszę. No nie?
Spoko, no to podnoś ty. Ammo mi się kończy. O Jezu, ile tego gówna tu jest!
Ja już nie mam mamo.
Go, go, go!
To trzyjcie. Biegniemy.
Ja ginę, ja ginę! Biegnę, biegnę, szybko.
Za tobą, Mati.
Uciekamy!
Fuck.
Ucieczka!
Gruby jeszcze. Zamykaj.
Gruby, chodź!
Biegnę!
Gruby! Nie!
Ała, ale mnie nie bijcie, już oni mnie pobili.
Gruby! Szybko, ja coveruję! Biegnijcie, biegnijcie. Trzymam ich, trzymam ich.
Dobra, dawaj, Mati, biegniemy jakieś.
Trzymam ich, trzymam ich.
Lecimy. My już jesteśmy na dole dawno.
Dobra. Ej, tu jest ten. Ładunek wybuchowy, ten.
Bier.
O, na łeb mi spadają!
Nie da się tego.
Nie, nie, nie! Umieram! Skinąłem!
Biegnę!
Halo!
Dobra, ratujemy. Misja
Lecimy.
Proszę pomóc, ja mam ładunek, nie możecie mnie zostawić.
ratunkowa, go. <laughs> Jeszcze jaki argument, wziąłem ładunek.
<laughs> No bo ładunek jest bardzo ważny w tej grze, no.
Nie możecie <laughs>
Reloading.
Wszyscy, ej, wszyscy, wszyscy...
Mam ładunek pomocy.
Wow!
Leży.
On leciał, widziałeś to?
<laughs> A byliśmy tam.
Jak ta szczupaka piłkarz, kurwa.
No a co przyszedł?
Nie mam amunicji w ogóle do niczego.
Tego się nie da. Ja mam 100.
Dawajcie. Ja mam 14.
Jezu, ile tu ich leci! Matko!
14 kul do shotguna.
Zamykaj!
Tylko
Zamknij! Dobra.
Dobra, musimy ammo znaleźć, bo jest lipa.
Łatwo, easy było, nie?
to będzie raczej ammo. HP można stwierdzić, że easy.
To jest.
Tak, easy, easy.
Jest amunicja. Apteczka.
Ja chcę jedną.
Ja
Ja też chcę.
Ja już zajebałem.
też jedną.
Macie kurwa apteczki swoje.
Używam. Apteczkę, że on jakąś wodą się polewa.
Akurat.
A granaciki jakieś są?
Trzeba polewa ja.
O, oczywiście, że są. Ja sobie nie wezmę.
Też biorę.
Pani! Dobra, patrzcie, jak to się robi. Biegniesz, biegniesz i ucieczka.
Ja się leczę.
Tu coś leży. Czy ja sobie nie wezmę tej skrzynki? Uuu. Zabrał, zabrał. Maciek szedł i ucieka, zanim 20 typa biegnie.
Taka.
No nie wierzę.
Bo ma wyjebane wbicie się.
No ma wyjebane, to jego koledzy są.
No właśnie, ja uciekam, Szedi ze mną, ja strzelam, Szedi się patrzy.
No, z nimi współpracuję.
<laughs> Ja spierdalam.
Creeper.
A kurwa, chciał mnie.
O, ładunek
O, o, o! Zejdź, zejdź.
Dawaj, dawaj.
mamy.
Ja wsadzam.
This place.
Czy mamy? Mamy, dobra.
Ja mam dosłownie 1 HP.
<laughs> Ja to samo.
Mamy, a co mówiłem wcześniej? Podnieście mnie, bo mam ładunek.
A, to o ten ci ładunek chodziło.
A jaki?
Może apteczka będzie jakaś dla pana?
Nie wiem, myślałem, że jakiś do był.
Tak.
Jedna jest.
Broń, apteczka. Dwie są.
Granatnik.
Dwie są, zbieracie jedną.
Jedna apteczka dla pana, druga może być dla psa.
Dajcie mi jedną, bo mam low.
Chodź.
No ja mam 1 HP.
Chodź.
Jesteś tutaj.
Gruby!
Co tam?
Lecz mnie.
Lecz mnie.
Lecz mnie, gruby.
Dzięki.
A widzicie ten laser?
No.
No.
Świecę ci w oko.
Co ty robisz?
Świecę ci w oko.
A patrz, patrz co ja mam.
Jelej.
A wiesz, co ja mam jeszcze? Patrz, czekaj.
O kurwa!
<laughs> Wziął, zajebał.
Dobra, idziemy, idziemy.
Ma tu nic? Stay quiet.
Jakie stay quiet? Co jest? Boom! Jakie stay quiet?
Bum!
Dobra, szybko.
Co wy próbujecie? Macie granata. O. Aż Szedi dostał. Uuu!
O kurwa.
Rzucaj tego granata.
Rzucam, rzucam!
<laughs> Odwrót, odwrót.
Odwrót!
Plecy!
Kurwa, plecy.
Nie ty.
Nie no, plecy nie. Nie no, plecki są czysto, plecki są czysto, także ze spokojem.
Kurwa, pomocy.
Biegną też z pleców, ale dwóch tylko.
Ty kurwy, pa.
Teraz pleców lecą.
Nie no, dwóch tylko. Co ty za fake info dajesz, człowieku?
Przebijmy się może, co?
Nie, bo policjant.
Ej, policjant! <laughs> Kto to kurwa <laughs> za nalot bombowy?
Ja. <laughs>
Policjant jest słaby. O ty. To przez te plecy patrzę, z pleców tylko
Ej, dobra, bo nie mam tyle.
Biegnijmy.
dwóch przyszło. Co to jest w ogóle?
Ej, zadymiarz.
A, rozmyśl się. Dobra, lećmy no.
Chodź, Damian, tutaj.
Gdzie?
No do tyłu.
A co masz?
Tykacz. Leży.
No ja se nie wezmę.
Coming from everywhere! Run!
Run, bro!
Dawaj, dawaj, Mati, lecimy.
A to... Czekaj, co to się da? Bo to się na to wsna... Chuj.
Dobra, ammo do shotguna mi się skończyło.
Chyba o te skrzyni coś mi wyskoczyło. Że kliknąć. A to wyszło tylko...
Ale rozjebało.
Niezły granacik, chodźcie, chodźcie. Bum, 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 F-ką.
Dobra.
Amunicji nie mam.
I nie mam ammo już.
O, już tu jest ammo.
Ja też nie mam.
Który mnie zamknął?
Teczkę macie.
Biorę teraz.
No otwórz mnie!
Ej, patrzcie to! Mati!
<laughs> Mati!
Mati, nie!
Podejdź do... A nie możesz.
Mati! Nie mogę go uleczyć.
<laughs> Mati, wróć.
Mati! Czemu zamknęliście Matiego? Wy chamy bezduszne.
Nie wiem, ja już zamykałem.
Nie możemy cię podnieść teraz.
<laughs> Chyba będziesz musiał poczekać.
Dobra.
Kurwy jebane.
Popatrzmy na niego. <laughs>
Mati, nie! Don't die! Chodź, rękę ci daję, chodź.
O, zaraz, zaraz się przemieni.
Pierdalaj.
Spierdam.
Pierdalaj. No Mati, nie bądź taki złośliwy, chamski, no. Pomagam ci.
Było trzeba nie zamykać.
Ale to Szedi zamknął ci.
No jak ja?
Widziałem, widziałem, bo spojrzałem
Zaraz
Ja i
się i
Szediemu to ja łeb
Damian wbiegli.
jednym okiem widziałem, jak ci nogę podciął, jak ci nogę podciął, widziałem i zamknął szybko.
Ja pierwszy wbiegłem, bo apteczkę zobaczyłem. <laughs> Ta, nogę mu podciąłem.
O,
Frajer jeden.
O.
pa, przemienia się, przemienia się, zoba, zoba.
Czekaj, opętało go.
Ale nie bijcie go, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj.
Evac site can't be far.
Jest Mati.
Ciekawe, co on teraz robi. Mati, chodź, o. Pa, pa, pa. No. Nie strzelaj do Matiego!
Ale to już nie Mati.
To jeszcze, to był Mati.
To byłem ja!
<laughs> To byłem ja.
To byłem ja. Dobra, Mati, zaraz spokojnie, zaraz cię... O, i Mati już jest.
To pewnie zaraz drzwi się otworzą, jak go
Elo.
Mati już jest.
Elo, Mati.
zamknęliśmy.
<laughs> Gdzie byłeś?
Widzisz, mówiłem, nie strzelaj do Matiego, strzelałeś do niego. O kurde, Mati, co tu biegnie? Mati, Mati, chodź!
Macie tutaj strzelbę.
Tu, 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 tu.
Wojna, wojna! Biorę sobie to.
Tak, idziemy.
Pakuj walizę. Dobra, ja se fragi nabijam, elo. Pyk, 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 pyk.
Maybe the evac center held out.
Fire in the hole! Boom.
Dobra, co, idziemy.
Plecy, plecy, plecy.
Ja to patrzę.
No dawaj, zaskakujcie.
O matko, ile ja mam fragów.
Te wieżyczki automatyczne, uważaj, gruby.
I bomby, bomby, uważajcie na miny. Co mnie bije? A, to wieżyczka.
Uhu!
Śmierdziel z tyłu, śmierdziel z tyłu, zejdź, Szedi, bo nie mogę strzelać w nich przez ciebie.
Zabiłem
Jeszcze jednego
Też nie mogę.
Co za
macie na plecach.
jednego.
rak, co za rak, Szedi.
Ciebie!
Gruby!
O płot się wyjebał.
Policjant!
Pan policjant, proszę odejść. Ała, no kto granata rzucił?
No powaliło.
No a jak myślisz?
Szedi!
No nie było cię tam wtedy!
W ogóle stałem cały czas.
Policjanta rzuciłem.
Nie, nawet, no to im ja stałem akurat.
O matko! Szedi to jest taki rak, to jest taki rak, naprawdę.
Rakus!
No i Mati mi pod celownik szedł.
Eee, jaki ból.
Masz do tego granata.
No daj.
A, teraz rozpierdolcie działka, cwaniaczki.
No kto wziął ten broń?
Dzięki. Nie wiem.
Ała, dobra, kurwa, żartowałem.
Można granatem to rozdupić?
Prawdopodobnie.
To rzucam.
Ała.
Też pizgam.
Ta, zniszczyłem.
Leży.
O, Mati nie żyje.
Ała.
Mati, czemu się przewróciłeś?
Wtedy mi nogę podstawił.
No pewnie.
Rozjebałem drugą.
Dobra.
<laughs> Wyjebałem się. Mati mi nogę podstawił.
O. No i chuj, nie pomaga.
Mati nogę ci postawił?
<laughs>
O, dobra.
Tu apteczka chyba gdzieś leżała.
All gone. Ta jedna apteczka jeszcze jest.
Nie. Nie ma pewnie.
Dobra, idziemy tu.
I'm reloading.
Było jakieś ammo?
Jest tutaj.
Granaty.
Pa, frajer skaczący. Dobra, zabiłem go.
Frajer z wolności, gdzie?
O, to ostatni stage już. Rozkładajcie te jak macie wieżyczki.
O, jest moja ulubiona broń.
Ej, wstał! Stary wstał! Tu co jest? Mogę to podnieść?
Nie odpalajcie jeszcze.
Gówno, nie mogę. Nie, przygotujmy się, przygotujmy się.
Apteczkę jedną.
Granaty, ammo, apteczkę też wezmę.
No właśnie rozkładam.
Szedi, mogę cię uleczyć, jak chcesz.
Ulecz. Ała, zajebał mi.
No to musisz poczekać, bo już biegnę do ciebie.
Mam tutaj coś, druta kolczastego.
Stój! Nie uciekaj!
One już lecą.
Ty już spieprzasz ode mnie!
Kurwa.
Dobra, nie leczę cię.
Nie lecz, nie lecz. Tylko się zrespiły. Ktoś się aktywował, czy jak?
Nie, ja nic nie widziałem.
Nie, samo się aktywowało.
Kurde.
Tutaj druta postawić?
Nie wiem, postaw
Postawiej.
Oni już tu biegną.
druta gdziekolwiek.
Rzucił się na mnie ten Creeper.
Idę cię podnieść.
Skaczą tutaj z dachu. Jeden skoczył.
Od razu cię uleczę.
Dobra. Plecy, policjant, policjant, uciekaj.
Albo nie, policjant! Pan policjant!
O Boże, jak się przestraszyłem.
Dobra, stój, stój, stój.
Ej, creep, kurwa, pomocy.
Stój!
Zabiłem.
Pół życia mi wpierdolił cwaniak.
Użyć to?
Ciebie leczysz czy mnie? Ciebie uleczyłeś.
Ciebie.
Ciebie.
No i widzisz? Bo mi się bardziej przyda życie niż tobie.
<laughs> Karma, kurwa, za te granaty.
Ej, używać to?
No tak, już użyjmy i tak już będziemy.
Nie, Mati, nie. Wpław.
O, gruby już powiedział tak.
I tak już mamy wszystko zebrane. Jeśli będą lecieć od prawej w chuj i będziemy musieli tutaj
Co teraz?
Ej, wezwij ostrzał moździerzowy wezwałem.
co jakiś czas nacisnąć.
Teraz? Hunter.
<laughs> Kto mi zajebał?
Dobry ostrzał.
To brawo, że teraz wezwałeś, jak nic nie idzie.
Zatruty.
Szczerze, ostrzał kiedyś mógłby się nam przydać, wiecie, stary.
No. Ale Szedi nie pomyślał i wezwał ostrzał. O Jezu, tu smród jest.
Wieżyczka na górze jest.
Dobra. Już?
Nie no,
Wyciągarka się zacięła.
Ej, jeszcze coś jest.
pod tę wciągarkę trzeba kilka razy kliknąć.
Ej, mam autowieżyczkę jeszcze jakąś.
To stawiaj, stawiaj, na co czekasz?
Na samochód mogę tutaj.
To stawiaj gdzie chcesz.
O tutaj, pa.
Stawiaj gdzie chcesz. Ty się zrespił, zombiak, ty!
O,
Screamer, screamer! Nie no, ja sobie nie wezmę ammo. Matko święta... O Jezu, biją mnie.
Bije mnie coś.
Mnie też!
Policjant leży.
Puść mnie! Puśćcie mnie! Szedi, pomóż!
No policjant mnie złapał.
Szedi!
Pomagam!
No mi nikt nie pomaga akurat.
Słabo.
Ja ginę.
Policjant siedzi! O nie. Nie.
Ja padłem.
Jedna czwarta.
Szedi, ja się leczę. Się leczę.
Dawaj, dawaj. Powalił mnie.
Sam jestem! Co wy robicie?
Ja nie wiem.
Pierdalaj.
Ja na dachu śpię.
Wyciągarka się zacięła.
Jeszcze gruby!
Ja leżę.
Gruby, puśćmy!
Ile macie czasu?
To ty masz przejebane.
Komar!
Gonią mnie!
No gruby cię złapał.
Gruby mnie zeżarł, puśćmy!
O, się w zombiaka przemieniłem.
O, przegraliśmy.
Nie wierzę.
Aj, chuj.
O, ciężka ta misja.
Znaczy, ja nie wiem, czemu my się tak porozpierdalaliśmy. Ona najpierw to z lewej strony, a potem z prawej. My powinniśmy od razu na statek walić się w tym drugim stage'ie.
No, ja tam czekałem.
No nic, dobra. Widzimy się zaraz w tym samym momencie, bo to była jakaś patola teraz, co odjebaliśmy.
To trzeba będzie używać w dobrym momencie.
Dobra, w tym samym miejscu jesteśmy, jazda, biała gwiazda.
Krzykacz.
Łe, za dużo ich tu! Hunty! Dzięki. Dzięki, kumplu.
Kacza zabiłem.
Dobra, szybko zniszczmy ich. Gówno, nie mam broni fajnej.
Aż tutaj jest jeden nalot mobowy, jak będziesz tego później. Wieżyczkę biorę.
No spoko, to może...
Policjant.
A nie, nie ma tego nalotu.
Gdzie policjant?
Policjant.
Jest faktycznie.
Kto mi zajebał? Kurwa, milion zombiaków.
Nie, policjant!
Leżę.
Jak on mnie złapał?
No ja też leżę, ja pierdolę.
Czemu wy wszyscy leżycie?
Leżyłeś? No bo mnie wpierdoliłoś, kurwa, 20 tysięcy zombie.
Mati, podnieś ich!
Nie też.
Nie wiem, ja mówię policjant.
Podnoś tego, podnoś, podnoś.
Jeden leży.
Trwaniam.
Drugi leży.
Jak leży, wstał! Mnie też tak szybko zrób.
Podniesiony, no. Pa, pa jak ja robię szybko, pa.
Pa, boski dotyk Boga. <laughs>
Mati, dotykaj mnie częściej.
<laughs>
Ja pierdolę.
No nie, no policjant kolejny.
Ty krzyczący, dobra, zabiłem krzyczącego.
Zabiłem, zabiłem. Dobra, gdzie wieżyczkę postawić, żeby ona pomagała? Tutaj będzie git?
Ty, tutaj na górze była fajna rzecz.
Mati, dotykaj mnie częściej. Ja pierdolę, Tokar jaki unik zrobił.
Kurwa mać.
Tutaj wieżyczkę stawiam.
Ja tu postawię chyba.
Łe, śmierdziele. Śmierdziele, śmierdziele smrodu. Mamy tutaj wiele.
Masz kałacha na respie leży. A, Damian.
Co?
Była jakaś apteczka?
Kałach leży na respie, bo zmieniłem sobie broń, którą
A dobra, to ulecz się.
Where?
chciałem.
Tutaj.
Here.
No, na skrzynce.
Dzięki.
No
Tu Glock leży.
Ma ktoś łapteczkę, ma ktoś?
wziąłem swoją broń.
Nie, już nie ma nikt.
Ja miałem, bo miałem 1 HP. No i ten.
Ja nawet HP już nie widzę.
Dobra.
Dobra, i tu jest nalot jeden.
Fokus, fokus. Jak coś, jak będzie ten stage, że będą z każdej strony lecieć, to grupujemy się tam, gdzie jest użycie, ten, wiecie.
Zobacz, Mati, tu jest nalot.
Dokładnie tak.
O Jezu, aż mi oko szczypie.
Tu granaty jeszcze są dwa, jakby ktoś chciał.
Krówka. Krówka jeszcze, ktoś chce krowę?
Ja nie mam nic, więc ja mogę wziąć.
Czekaj, czekaj. Czekajcie, bo tam jest do wzięcia coś jeszcze.
Ja mogę, bo nie mam tego.
O, apteczkę mam, dobra.
Jak apteczka to daj mi, Mati.
Nie, to siatka elektryczna. To na tą stronę.
To dawaj tutaj ją. Na bramę. Tu granaty jeszcze leżą jedne.
Możesz gdzie chcesz położyć?
Tak, znaczy może tylko przy tych bramy.
A. No i spoko, dobra. To co?
Pompka.
Odpalać?
Tutaj coś jeszcze do wzięcia. Ty granata macie do wzięcia.
Tak, na górze też są bandaże.
Odpalać, guys?
Ja mam po... No ja jestem ready.
Czekaj, ja... Nie, ja się ustawię tam. W górę.
Dobra, odpalam.
Dobra, idę z tobą tu.
Jeszcze te naloty tam są.
Dobra, my z Shedim tu będziemy.
Co ty tam rozpakować? O, kurwa, dawaj.
Macie tam nalot, nie?
Spierdalaj, to moje!
No toż masz jeszcze.
Spierdalaj to moje.
Patrz, Pevor, jeden nalot jest tam, a drugi jest tam daleko.
No, masz.
Tam gdzie tokar biegnie.
Gdzie drugi? No to ja idę do tego drugiego.
Dawaj do niego. Idę z tobą. We dwóch będziemy się bronić.
Mhm. Tutaj, tak? No tak.
Tak.
Dobra.
A, z tamtej strony lecą.
Ja sobie wyżej stanę.
To z dachu będą lecieli jak coś.
Bez kitu.
Prawej.
Dawaj tu stoimy i pilnujemy tutaj.
Ja granaty tam rzucam. Do nas tu raczej nie wejdą.
No tu z mostu skaczą później.
Tak?
No.
A to później.
Ja będę dół patrzył, żeby nam nie skoczyli dołem.
Ciągarka się zacięła, idę.
Ej, kurwa, pomocy.
Poleć.
Gruby leci.
Mati, pomóż!
Mati, pomóż!
Leży.
Hunter.
Creeper leży.
Śmierdziel.
Skaczą do mnie.
Dobra, lecą stamtąd.
Już dużo jest pod bramą?
Chuj.
No.
To walcie, walcie!
Bo tu, co ja robię? Jak tutaj jeszcze mi zombiaki wchodzą?
Ale walcie na loty!
Idę po niego.
Leżę.
Poszedł.
Tu krzykacz jest.
Próbuję ci pomóc.
Ja leżę. Dobra, dobra.
Dobra, pomóż mu, ja krzykacza walę. Zabiłem.
Idą, idą.
Nice.
Mamy drugi nalot w razie czego na później.
Leżę.
Podnoszę.
Jak leżysz, jak leżysz? Dobra, coveruję, podnoś go, podnoś go, podnoś go.
Pomocy. Nie mam życia.
Dobra, muszę iść po wyciągarkę. Coverujcie mnie.
Leć, leć.
Ja nie mam mamo prawie.
Dobra. Dobra, zgrupujmy się tutaj. Gruby, gruby!
Policjant, policjant, biegnę.
Zgrupujmy się tutaj, gdzie jestem na moście tu.
Osłaniajcie mnie, osłaniaj, ja biorę szybko ammo.
Na molo tutaj zgrupujmy się.
Ja też muszę wziąć ammo. No kurwa, dotknął.
No to żeś kurwa wziął.
Jak idę mu pomóc. A nie! Tu! Kurwa!
Hunter i gruby.
Bijcie ich. No, pięknie.
Podnieś go. Ja to kara podniosę.
No i mnie. Szybko, bo z drugiej strony się rozbierają.
Chyba tak czerwono.
Ale zapammo.
Zrzut, nalot kolejny odpalam.
Odpalaj, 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 odpalaj.
Osłaniajcie, osłaniaj, bo nie dobiegnę. Walną mnie.
Dobiegniesz, dobiegniesz, dobiegniesz.
Leciał.
Na molo, na molo wszyscy.
Lecę.
Tu, znaczy na molo, tu gdzie statek.
Osłaniajcie, dobiegam.
Nie mam granatów już.
Dobra, i do końca tu stoimy, do końca tu stoimy.
Ja Wody też wybiegają, uważajcie.
Ta, z wody też mogą, no. Z lewej strony.
Dobra.
Z prawej też lecą.
Damy radę, damy radę, guys. A
Uchwały by się przydał.
Teraz by mi się jakiś mowa przydał, ale nie mam żadnego.
przez chwilę się zlękłem, jak w trzech leżeliśmy, tylko Mati żył.
Jak ja w sekundę podnoszę, ja tylko kliknę i od razu wstajesz.
I to akurat tak weszliśmy tutaj, nie?
Kurwa, co to tak wolno ciągnie? Kurwa, ponownie.
Użyć trzeba.
Nie biegaj tak Szedi przód tył. Bo znowu mi pod celownik wbiegałeś.
Torki. Stoję w miejscu.
Stójcie w miejscu i napierdalajcie.
Dobra, łatwiutko, łatwiutko.
Zaraz będzie dana.
Ja muszę po ammo skoczyć szybko.
Wyeliminujcie. O kurwa, ile ich tam leci.
Nie ma szans, nie ma szans. Ja idę po ammo też. Mati, stój, nie, jeszcze nie uciekaj! Coverujmy.
Dobra, chodźcie, chodźcie.
Lecę, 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 dobra. Spierdalajmy tam.
Policjant.
Gdzie?
Dobra, debil się zablokował.
Ale gnój.
Debil, to jest idiota.
Idiot.
Idiot. Ile ten policjant ma życia?
Chuj.
Nieśmiertelny?
Chodźcie, chodźcie, już wchodzimy za chwilę.
Leży. Jeszcze nie, jeszcze nie.
<laughs> Jeszcze chwila.
Za moment.
Co to za fake info co chwilę?
Mówię, za chwilę wchodzimy.
<laughs> Szedi jest, no.
No powiedziałem, za chwilę wchodzimy, a ten skacze.
Szedi jest znany z fake info. Dobra, wchodzimy! Go, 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 go!
Nie no kurwa, ja na górę idę.
Jeszcze na pożegnanie Hedzika wyjebie.
No wejdź na łódź. Dobrze. Brawo.
Łatwo.
I do wody.
Na główeczkę.
Zapraszamy. Na główeczkę. Byk, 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 byk.
Na bombę!
<laughs>
Na bombę. No.
Like kicking an anthill.
Koniec aktu pierwszego.
Champlain.
Zostało nam 3 akty dokładnie. Łącznie 9 misji chyba. Chociaż nie wiem, może być tak, że drugi akt ma więcej misji. No, zwycięstwo. Także to było na tyle. Jeżeli się spodobało, to oczywiście łapeczka do góry. I co? I widzimy się w kolejnych filmach. Elu.
Hello.
Elo.
Yo.